Letnie widoki, piękne miejsca, a to wszystko dzięki plenerowi, w którym wzięło udział troje artystów. Aneta Jaźwińska z Warszawy, Mark Krawczyński z Sydney i Grzegorz Kalinowski z Łodzi. Wystawę malarstwa i rysunku Kreacje boskie i ludzkie otwarto w Alliance Française w łódzkiej manufakturze.
Na wystawie możemy obejrzeć kilkanaście obrazów i rysunków. To ekspozycja w ramach wymiany kulturalnej między Polską a Francją.
Ta wymiana jest ważna, a Alliance jest otwartym miejscem.
L'échange, c'est ce qui nous fait progresser, c'est ce qui nous fait connaître d'autres. Donc l'échange, nous ici, on partage au travers de la culture, aussi au travers du business, puisque beaucoup d'entrepreneurs internationaux qui viennent échanger ici.
To spowodowane jest tym, że Francuzi są bardzo ciekawi Polaków, a Polacy też zawsze interesowali się Francją. A Alliance jest miejscem wymiany myśli nie tylko w kulturze, ale i biznesie i gospodarce.
Et je pense que les Polonais, les Français sont des gens ouverts d'esprit.
Zatoka Antibes, Saint-Tropez na Lazurowym Wybrzeżu, widok z zamku Grimaldich czy z willi Rothschildów to tematy, które nie tylko rozbudzają wyobraźnię, ale dobrze oddają charakter miejsc, które malarze odwiedzili.
Południe Francji jest tak inspirujące ze względu na temperaturę, klimat, nasycenie kolekcjami dzieł sztuki, dobrą architekturą, że jest to niewyczerpalne źródło inspiracji.
Autorka pozostałych obrazów, Aneta Jaźwińska, pokazuje plenery, które oddają nastrój i klimat tych miejsc.
Jest to bardzo dobry moment i możliwość komunikacji z właśnie ludźmi całego świata. Język ponad barierami, ponad granicami. I mam nadzieję, że poprzez swoją sztukę właśnie docieramy do szerszego odbiorcy.
Mark Krawczyński swoje prace przywiózł z Australii, dokąd wyemigrował w 1959 roku. Jest pianistą i architektem. Przez ostatnie lata promuje polską kulturę, rozwija związki artystyczne i biznesowe pomiędzy naszym krajem a Zachodem. W siedzibie Alliance Française pokazuje swoje rysunki z francuskiego południa.
Francja jest no, taką kolebką kultury, która jest podstawą europejskiej kultury w pewnym sensie. A Australia znowuż jest kontrast wielki, bo to jest nowa kultura, która zrobiła wielkie kroki do przodu, wielkie osiągnięcia w krótkim czasie. A Polska jest taką kulturą, która ma potężne zasoby, tylko że po prostu mamy za mało marketingu.
Wystawie towarzyszą wykłady o przyrodzie i kulturze polskiej, francuskiej i australijskiej, a także spotkania, jak na przykład dzisiejsze, z ambasadorami Peru i Chile. Wystawę pod tytułem Kreacje boskie i ludzkie można oglądać do 15 stycznia.